Do mej wolności pieśń, lecz nic nie trzyma mnie. Chcę tańczyć, chcę śpiewać, o alleluja. Do mej wdzięczności pieśń, ręce podnoszą się wysoko do nieba, o alleluja.
Różne pieśni i piosenki rozbrzmiewały w Ogrodzie Jordanowskim dwudziestego szóstego kwietnia podczas czternastego Festiwalu Piosenki i Pieśni Religijnej. Przedsięwzięcie to skierowane było do przedszkolaków, uczniów szkół podstawowych, młodzieży i dorosłych. Uczestników festiwalu oceniało specjalnie powołane jury Joanna Ługowska-Kościuk oraz duchowni z parafii Świętego Krzyża, ksiądz proboszcz Dariusz Sałek i ksiądz Tomasz Pastuszka. Zgromadzonych, w tym zaproszonych gości, dyrektorów placówek oświatowych oraz sekretarz gminy Sylwię Wąsik, a także wykonawców, ich opiekunów i rodziców powitała dyrektor Ogrodu Jordanowskiego Urszula Strzelczyk, a cały festiwal poprowadziła Małgorzata Cieślak. Uczestnicy występowali w dwunastu różnych kategoriach. Były chóry, duety, występy solo i zespoły.
Mocy, mocy, byśmy ten pański dźwignęli świat. Więc oto idzie, idzie papież słowiański, ludowy brat. A trzebaż mocy, mocy, byśmy ten pański dźwignęli świat.
W kategorii zespoły przedszkola pierwszym miejscem nagrodzono Biedronki z Woli Chodkowskiej. W kategorii soliści szkoły podstawowe klasy jeden trzy zwyciężyła Oliwia Jakubowska z Kozienickiego Domu Kultury. Wśród duetów klasy dwa trzy najlepsze były Amelia Rafa i Maria Czyż ze Słowików Starych, a wśród zespołów w kategorii wiekowej klasy jeden trzy zwyciężyły Milena Anioł, Maria Kowalik i Zuzanna Tomczyk z Kozienickiego Domu Kultury. Pierwsze miejsce w kategorii chóry klasy jeden trzy przyznano Świerżakom ze Świerży Górnych. Z kolei w kategorii soliści szkoły podstawowe klasy cztery pięć pierwsze miejsce wywalczyła sobie Wiktoria Bomba z P S P numer cztery, a wśród solistów klas cztery osiem najlepszy okazał się Kamil Czubak ze szkoły podstawowej w Rudzie Wielkiej.
Duszo ma Pana chwal, oddaj Bogu cześć, świętemu śpiewaj pieśń. Z mocą wywyższaj Go, duszo ma, uwielbiam Boże Cię.
Wśród solistów dorosłych pierwszym miejscem nagrodzono Adriana Molendowskiego, a wśród młodzieży zwyciężyła Emilia Chmielewska. Spośród duetów z klas cztery osiem pierwszym miejscem uhonorowano Zofię Brudzyńską i Marlenę Maj z Garbatki Letnisko. Za najlepszy zespół klas cztery osiem uznano No Name z P S P w Garbatce Letnisko, a wśród chórów klas cztery osiem pierwsze miejsce zajął Kantus z Publicznej Szkoły Podstawowej numer jeden. Żaden z uczestników festiwalu nie odszedł z pustymi rękami. Były też miejsca drugie, trzecie, czwarte i piąte. Uczestnicy otrzymali pamiątkowe dyplomy i statuetki, a opiekunowie wykonawców podziękowania za przygotowanie dzieci do konkursu. Były też wspólne pamiątkowe fotografie, by upamiętnić to muzyczne wydarzenie.